Spałam w nocy, słuchaj. I się przebudziłam no tak nad ranem. Bo ten chyba jechał na jakieś zakupy czy coś z samego rana. Ja się przebudziłam i tu jest taki kot mi na twarz. Chrup. Ja tak wiesz, przez sen, aha, aha, aha. I w pewnym momencie śpiłem. A ja to miałam takie dwa pazurki.
No i zaatakował tam.
Nie gadaj, co ty do mnie?
Dzisio. To będzie kot z ADHD. Jak na tym filmiku na YouTubie.
Aha.
Jak ogonem macha. Miau!
No nie, ten ser parmezan, który wbijasz, to zamierzam zrobić z niego ten środek.
Bo był otwarty.
Ja też otwieram. Otwieram.
Więc tak, to jest Dzisio na tym zdjęciu, to jest Emilka. To będzie wszystko dla Dzisia. To o, całe montaż. To jest tata, tam daleko, a tam za tym jest mama. Ale to nieważne. <laughs>
Za czym jest mama?
Za kamerą.
Za kamerą jest mamusia.
Za blachę.
Dzisiek, pokazywałam to przecież już. Ile to się może nagrywać?
Nie wiem.
No dzisiaj taki głupkowaty tu trochę jesteś tutaj ma.
Bo ma 3 tygodnie.
A!
Ja się zastanawiałam, bo nie dlaczego on się urodził. <laughs>
Pokaż mamie dowód młody.
O, sukienka.
On to super to bardzo. No to już odpoczniemy od